Dzień dobry Państwu, Państwa i moim gościem jest pan profesor Konrad Rejdak, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, kierownik Katedry i Kliniki Neurologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
30 maja obchodzony jest Światowy Dzień SM i można powiedzieć, że leczenie, które jest dostępne dziś dla pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, jest na światowym poziomie, dlatego że pozwala im na to, żeby łączyć obowiązki życia codziennego z prowadzeniem, z zarządzaniem swoją chorobą, z chorobą przewlekłą, która w wielu przypadkach może, ale już dziś dzięki osiągnięciom medycyny nie musi wiązać się z ograniczeniami. Panie profesorze, ten szeroki wachlarz opcji terapeutycznych w SM-ie to znaczący postęp medycyny, ale jak rzeczywiście wygląda opieka nad pacjentem z SM i jakie są w tym obszarze różnice między Polską a innymi krajami Europy?
Generalnie dokonał się ogromny postęp w tym zakresie i cieszymy się, że nasi pacjenci w Polsce mają dostęp do leków, również tych najnowszej generacji, dzięki którym możemy skutecznie hamować postęp tej choroby i niwelować jej aktywność. Oczywiście życie pisze non-stop jakieś nowe wyzwania, bo pojawiają się nowe leki i tu idealnie jakbyśmy nadążali też za tym postępem, który dokonuje się w zasadzie w każdym roku. Mamy jakieś nowe substancje, nowe leki, które zostały zarejestrowane i chcielibyśmy, aby jak najszybciej trafiały do programów lekowych w Polsce, bo tylko to jest gwarantem użycia tych leków. Odbiegamy od krajów europejskich. No, generalnie sytuacja jest niezła, poprawia się, no ale to nie jest ten ideał, w którym możemy w dość krótkim czasie sięgać leki, które wykazują wysoką skuteczność, a jednocześnie bezpieczeństwo. Też zmieniają się pewne koncepcje terapeutyczne, czyli sięgamy po leki o wyższej skuteczności wcześniej po to, aby nie dopuścić do skutków choroby, jakim jest trwałe uszkodzenie struktur, no i ciężka niepełnosprawność. Także nasze programy lekowe, które działają już od kilkunastu lat, wymagają aktualizacji, wymagają udoskonalania i bardzo tutaj nam zależy w rozmowach z ministerstwem, a takie się toczą i za to jesteśmy bardzo wdzięczni, abyśmy mogli tych aktualizacji dokonywać, bo dawno ich nie było, a musi to być zgodne z duchem czasu i z aktualną sytuacją terapeutyczną w Europie.
A jakie są te najpilniejsze aktualizacje oczekiwane w programach lekowych, tak aby Polska mogła dorównać innym krajom europejskim?
Przede wszystkim chcemy stworzyć taką grupę leków o wyższej skuteczności, dedykowanych dla osób, u których ta aktywność chorobowa jest, są nowo zdiagnozowani albo nie reagują na dotychczasowe leki i te leki mają wpisane wskazania w swojej charakterystyce jako leki pierwszej linii, pierwszorzutowe, więc zależy nam, żeby uwzględnić kilka substancji, które właśnie takie kryteria spełniają. Do nich należą lek okrelizumab, ofatumumab, ozanimod, za chwilę też będzie pozaimod, no i też kladrybina, tak aby mogły być dodane wcześniej po to, aby zapanować nad chorobą i nie czekać, nie eskalować terapii, tylko zadziałać wcześnie i skutecznie, a profile bezpieczeństwa tych leków wcale nie są jakieś groźne, a wręcz wykazują bardzo duże podobieństwa, wręcz bardzo korzystny profil, a więc pacjenci będą tutaj w pełni bezpieczni. Drugi ważny postulat to złagodzenie kryteriów przejścia z pierwszej do drugiej linii. To pokutuje od wielu lat w Polsce. Mamy niski bardzo odsetek pacjentów leczonych lekami drugiej linii. Chodzi tu o wysokoaktywną chorobę i też nieskuteczność leczenia lekami pierwszej linii. W Polsce mamy około 15% takich pacjentów. Na świecie standardem jest 30 i więcej, a więc musimy dogonić Europę i dać szansę pacjentom na skuteczniejsze leczenie dużo wcześniej.
Panie profesorze, proszę powiedzieć nam więcej na temat badania takiego porównawczego, które pan profesor przeprowadzał, właśnie sprawdzając warunki takiej standaryzacji opieki nad pacjentami z SM w Polsce, a w krajach Europy Środkowo-Wschodniej.
A właśnie, był realizowany taki projekt we współpracy z kolegami z wielu krajów Europy Środkowo-Wschodniej.
W szczególności koledzy z Węgier, profesor Laszlo Vecsei prowadził taki survey, ankietę, badając te niuanse opieki neurologicznej nad chorymi z SM w różnych krajach. No i dzięki temu udało się opisać rzeczywistość, jaka i system opieki nad ogromną populacją pacjentów. Te kraje w sumie mają ponad 120 milionów populacji, a więc duży obszar geograficzny. Co się okazuje? No w Polsce nasz system jest dobry. To trzeba podkreślić, że mamy całą sieć ośrodków, które prowadzą programy lekowe. Niestety one to czynią w poczuciu takiej misji, ale niestety mamy dużą dysproporcję pomiędzy nakładami na leki, a z kolei świadczenia na rzecz realizatorów tych programów są bardzo niskie, więc tu odbiegamy w wielu punktach od takiej średniej europejskiej. Czym to skutkuje? No, coraz więcej pacjentów zgłasza się do terapii, a nie ma komu tego prowadzić. Programy lekowe są nieatrakcyjne dla szpitali, dla placówek zdrowotnych i to wymaga pilnego naprawienia. Mamy też taki zróżnicowany troszkę system opieki. W sumie około 130 ośrodków prowadzi programy lekowe, podczas gdy tylko 67 ma dostęp do pełnego wachlarza terapii, do różnych leków pierwszej i drugiej linii i nie jest zaskoczeniem, że te 67 ośrodków sprawuje opiekę nad około 80 paroma procentami wszystkich pacjentów. Tak więc jest taka polaryzacja. Pozostałe 63-4 opiekują się nielicznymi pacjentami, mając do dyspozycji tylko pierwszą linię. To wymaga pewnych zmian, modyfikacji. Dobrze by było, żeby wszystkie ośrodki wykazały tą aktywność i ewentualnie miały dostęp do różnych terapii. Zobaczymy, czy ich warunki realizacji będą, czy wyposażenie, czy kadra będą wystarczające, aby podjąć się pewnych ambitnych działań, ale to czyni taką troszkę odmienność naszego systemu od innych krajów.
Wymagałoby to uściślenia i rozpracowania, tak aby też pacjent nie błądził, nie wiedział, że nie szukał ścieżki terapeutycznej. Z reguły oni nie wiedzą, gdzie się zgłosić, kto będzie daną terapię prowadził i tu być może jest ta blokada, jeśli chodzi o przełączanie z jednej linii na drugą w związku z dość restrykcyjnymi zapisami w programie lekowym.
Panie profesorze, a co mogłoby pomóc pacjentowi nie błądzić w systemie? Jakie rozwiązanie przyniosłoby najszybszy taki efekt, żeby tego pacjenta jednak poprowadzić z punktu A do punktu Z?
Polskie Towarzystwo Neurologiczne wraz z Uczelnią Łazarskiego opracowało strategię dla neurologii, w której przedstawiliśmy taki model. Brakuje ogniwa, jakim są poradnie neurologiczne o podwyższonej specjalizacji, takie profilowane tematycznie, dotyczące konkretnych dziedzin. Dajmy przykład SM. One już istnieją de facto. To są ośrodki, które prowadzą programy lekowe, ale w systemie są słabo osadzone. Tu głównie chodzi, owszem, tam gdzie już jest program lekowy, no to jest klarowne i jasne, ale jeżeli pacjent ma objawy i wymaga diagnostyki, to trafi on najczęściej albo do poradni neurologicznej, ale my ją nazywamy taką ogólną, czyli tam, gdzie najszybciej będzie mu się, najszybciej będzie mógł się dostać, lub też pójdzie na SOR, prawda? Może trafić do szpitala, gdzie zostaną wykonane badania diagnostyczne, ale często one potem napływają wyniki z pewnym opóźnieniem i trzeba postawić diagnozę finalną. I tu może być problem, że pacjent z reguły nie trafia do miejsca, gdzie jest ściśle określone. To jest placówka czy poradnia, która zajmuje się stwardnieniem rozsianym. To może dotyczyć też innych chorób, jak choroby nerwowo-mięśniowe, jak bóle głowy, jak choroby otępienne, choroba Parkinsona, poradnia też udarowa, czyli miejsce ogniwo, najczęściej przy ośrodkach wysokospecjalistycznych szpitalnych, które będą miały możliwość, zaplecze do zorganizowania takich świadczeń o podwyższonej specjalizacji. Wówczas pacjent zamiast chodzić od poradni neurologicznej do poradni, bo wszak pacjent nie wie, który lekarz w którym miejscu wykazuje taką znajomość, ma możliwości diagnostyczne w danej już węższej dziedzinie neurologicznej. To by mu znacznie uprościło, gdyby były wskazane takie placówki, takie poradnie, wówczas zarówno lekarz rodzinny, jak i neurolog, który często blisko współpracuje z rodzinnym w ramach poradni neurologicznej ogólnej, przekieruje we wskazane miejsce i tam ta diagnostyka pójdzie szybko. No i oczywiście będzie możliwe po postawieniu diagnozy włączenie pacjenta do adekwatnego leczenia. Także to są proste zmiany, nie wymagające jakichś dużych też rewolucyjnych zmian w systemie, ale uproszczą, ułatwią ścieżki. Też pacjent po diagnozie, po włączeniu leczenia może śmiało korzystać z pomocy w placówce najbliżej miejsca zamieszkania, a więc przyjdzie na przedłużenie leków, na monitorowanie stanu zdrowia, a w momencie jakichś zmian będzie mógł na nowo trafiać do tych placówek o wyższej specjalizacji.
Na koniec jeszcze, panie profesorze, jestem ciekawa, proszę nam powiedzieć, jak ta ścieżka pacjenta wygląda w właśnie innych krajach Europy. Czy jest prostsza, czy podobnie skonfigurowana jak w Polsce?
Jest prostsza. My też mówimy głośno tak zwanej właśnie neurologii ogólnej, która w wielu krajach tak właśnie funkcjonuje, ale są wskazane poradnie bólów głowy, poradnie alzheimerowskie, poradnie SM-owe i wówczas jest to naturalne. System działa od lat w Europie. U nas to wynikało z dziwnych założeń sprzed lat, że w każdej poradni, w każdym punkcie ma siedzieć specjalista od wszystkiego, prawda? Co jak dobrze wiemy jest niemożliwe przy takim ogromnym postępie w każdej z dziedzin, a w neurologii mamy wręcz rewolucję technologiczną, więc musi dojść do pewnej gradacji, referencyjności. No nie ma sensu finansowego również, bo nie da się stworzyć w każdym miejscu równie wyposażonych, równie też z takim zapleczem kadrowym placówek, które sprostają tego typu wyzwaniom.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę. Państwa i moim gościem był pan profesor Konrad Rejdak, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.